Excuse me.
Kilka świn niech się tarzają po podłodze. Polej wódki braciom mym, a dla mnie z pomidorów soczek. Nie zabierz stąd swój świński ryj, bo jesteś brzydka, że się patrzeć nie mogę. Przepijemy dzisiaj trochę siana w klubie Go Go. Jesteśmy wulgarni, szczególnie ten z pociętą mordą. Kręć swą dupą, a ty bracie do tego skacz. Gang z Albanii napierdala, ram pam pam pam, ram pam pam pam. Robimy rap, pop, drum and bass, dubstep, grime, blues, jazz. My robimy też la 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 li la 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 li la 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 li la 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 li. Pizda nad głową, pi pi pizda nad głową. Kręć dupą swoją, krę, krę, kręć dupą swoją. Tańczy z Albanii.
Move it, C J. Don't push me. Keep it.
I'll ignore that. Hey, families, this way. What you dudes waiting for?
Pytasz, czy jaram? Of course. Of course. A yeah. Pytasz, czy jaram? Oczywiście, że jaram. Jaram tak dużo, że nie wiem, co gadam. Jaram tak dużo, jakbym był z Jamajki. Bomba klat! Nie pijesz wina, nie palisz fajki, to jaki kurwa z siebie Albańczyk? Nabijam do sziszy kilogram ganji. Tak się tu jara, tak się tu tańczy. My jaramy jak rastamani, bomba klat! Najarany gang z Albanii dla was gra. Muzyką was pozdrawiamy cały świat. Dupą kręć do góry, skacz, krzyż, ram, pam, pam. Ram, pam, pam. Ram, pam, pam. Ram, pam, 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 ram, pam, ram, pam, ram, pam, pam. Odpalam jointa i dostaję ataku. Włączam komputer i piszę szesnastkę. Zawsze mam wenę, nie brakuje tematów. Pomiędzy czwórkami wciskam spację. My jaramy zioło, to się nigdy nie skończy. Zawsze będziemy uprawiać, modlić się o dobre zbiory. Zamów se nasiona, zrób na chacie Holandię. Pozdrawiam was tu wszystkich z Albanii farmer.
Marihuana leczy, żywi nas i ubiera. W albańskim gangu łatwo natknąć się na dealera. Możesz na tym zarobić lub stracić całe siano. Ze spuchniętą pacyną budzisz się znowu rano. Marihuana leczy, żywi nas i ubiera. W albańskim gangu łatwo natknąć się na dealera. Możesz na tym zarobić lub stracić całe siano. Ze spuchniętą pacyną budzisz się znowu rano.
Od rana mam albański kaszel, kręcę strucle, jara mnie facet. Posiadam odmian dużą tachę, najlepsze szczyty ryją nam czachę. W każdym schowku pokitrany towar, tylko spokojnie, we are global. Dla koneserów zapach cud, dla zwykłych leszczy straszny smród. Dobre Maroko zamyka oko, nie myśl o piłce, gdy mówię FIFA. Siedzimy w studio dobrze zbombieni, ziomek skręca kolejnego splifa. To nie boisko, nie próbuj mnie kiwać, siadaj bracie i siedź wygodnie. T H C ze śliną do gardła spływa, kiedy kolejny skręt dociera do mnie. Krótka piłka, staw się nie kończy, nie bądź taki szybki jak lis gończy. Mordy ucieszone, zjarane na amen, palimy w chuj i zamawiamy szamę. Napalone jak w dobrym piecu, huczy i zaraz wyjebie komin. Dymi się tutaj ziomek na serio, jakbyś podpalił cały stomil. T H C, czysty olej, ktoś się do jointa zawsze przyklei. Lepi się wszystko na tym stole, rozjebane bongo leży na ziemi. Zawieszam się, niby na chwilę, a siedzę od wczoraj, zostaję do jutra. Przypadkiem trafiam na jakieś ziarno i szczela mi gibon jak katapulta.
Marihuana leczy, żywi nas i ubiera. W albańskim Łatwo natknąć się na dealera. Możesz na tym zarobić lub stracić całe siano. Ze spuchniętą pacyną budzisz się znowu rano. Marihuana leczy, żywi nas i ubiera. W albańskim gangu łatwo natknąć się na dealera. Możesz na tym zarobić lub stracić całe siano. Ze spuchniętą pacyną budzisz się znowu rano.
Go, go. Gang z Albanii, to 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 gang z Albanii. Otwieraj drzwi i V I P nam dawaj loże. Przyszli tutaj kilka świn, niech się tarzają po podłodze. Polej wódki braciom mym, a dla mnie z pomidorów soczek. Zabierz stąd swój świński ryj, bo jesteś brzydka, że się patrzeć nie mogę. Przepijemy dzisiaj trochę siana w klubie go go. Jesteśmy wulgarni, szczególnie ten z pociętą mordą. Kręć swą dupą, a ty bracie do tego skacz. Gang z Albanii napierdala, ram pam pam pam, ram pam pam pam. Robimy rap, pop, drum and bass, dubstep, grime, blues i jazz. My robimy też la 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 la. Pizda nad głową, pi, pi, pizda nad głową. Kręć dupą swoją, kre, kre, kre.